Możemy ewentualnie specjalnie przegrać.
No ja też nie wiedziałem. Ja myślę, że żaby pałac albo coś, nic nie wiem.
Możemy nawet przegrać tak specjalnie.
Nie no, chuj tam. Damy sobie radę przecież.
Nie no, chodzi mi o to, że stracimy postacie dwie.
No tak, ale chuj. No to na następny raz weźmiesz mula, ja wezmę kulkę. <laughs>
Dobra. Już biegnę. Moment. Jest.
Spokojnie, oni nic nie robią. Mnie tu nie ma, mnie tu nie ma. Mogę go przyciągnąć gdzieś tam, nie?
Auć.
I ja pierdolę. O, Anakin, Anakin.
Gdzie on jest?
Tu napierdalam się z nim ładnie. Uważaj. Ale on jest S, ja pierdolę. O, tamten mi Matrika wjebał.
Dobra, idzie robi.
Czekam. O, nie zadziałało mu.
Nie, fajne, fajne.
O, i tamten mu idzie pomóc oczywiście. Freeze! Ej, aha, zadziałało, ale nie zadziałało. No super, kurwa, nie? Uwielbiam.
To.
Kurwa! Mam.
Dobrze.
Łatwo. O! Kurwa, no. <laughs> O, pusk. Ucieka! O.
Ja zrobiłem!
<laughs> O, dawaj, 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 dawaj!
Nice.
<laughs> Ale to było fajne, w tym podskoczyłem i go wyjebałem.
To było masne.
Ty kogo bierzesz? Ja bym wziął tą kulkę, kurwa, tak do spróbowania zobaczyć, czy się uda coś. Na bohaterach była dobra, nie? Ale...
Miał 100 któryś level, ale no.
<laughs> I chuj mu to ty.
Możemy spróbować, tylko czekaj. Myślę, myślę, myślę jeszcze.
Ej, to może albo miecza, albo boba, nie? Szybko coś. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. O.
Kogo mają?
Ja czekam, aż się gdzieś duelować.
O, masz duel z sobą.
O kurwa. Ale wiesz, żaba jest mocna i on tak ciężko wskoczyć, kurwa.
I ty nigdzie nie wskoczysz.
Jak to nie patrz, jadę, kurwa. Patrz, skoczyłem. O, widzisz?
Ale cię przycięło elegancko.
<laughs> Oczywiście.
Polecam chyba Kenobiego na początku, nie wiem. 1 na 1, Boże! Tu walczymy, czy na ziemi dziś?
No nie? Dawaj go. Pusk! Pusk! <laughs> Jakie to jest śmieszne. A wyłączyć tego nie mogę, kurwa, teraz. Na ziemię teraz musisz, bo ja nie wejdę chyba tak szybko. O, dobra. No jest. A tamten gdzie? Jesteś?
Na górze jest.
Okej. <laughs> Jaki to jest, kurwa, zawsze śmieszne, ja pierdolę.
Kurna.
Nie zdechnij, kurwa, ja tego duelu potem sam nie zrobię. Usk.
No bez jaj!
<laughs>
No.
O, to porażenie to jest zawsze jest, kurwa.
Ty wiesz, że ja prawie zdechłem, jak walczyłem z żabą? Zostało mi chyba ze 100 HP, ale potem mi się odnowiło dużo bardzo.
No wiem. Ej, kogo chcesz?
Mola.
Czerwona morda?
Ale żyk.
Przecież jest Goebbels jeszcze, spróbuję Goebbelsem.
<laughs>
Z nim też mi idzie po chuju.
Zapłaciłem 100 euro. Ile to jest 100 euro? 500 zł?
Dużo, dużo, dużo.
Prawie 600 euro.
450, 500.
Ciekawe, ile im policzę za przewalutowanie. Do którego liczę jakoś z dychę, 15 zł.
O boschej ten zjeb, kurwa, akurat. Już się zesrali, kurwa, widać, nie? Z patykami. <laughs> Kurwa, już chciałem za nim polecieć, nie?
Dawaj.
Dobra, idź, idź na tamtego, idź, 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 bo ja nie widzę.
Gdzie jest neger?
Ale Luke już idzie, więc uważaj. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, S. Ej, nie, nie wyjeb się teraz. <laughs> O! Gdzie on jest?
Żyk.
<laughs> Gdzie on? A tu. <laughs> Z tym półschem.
Ale walcz.
Pa, widziałeś to? <laughs> Ja pierdolę. O. Jak spierdala. <laughs>
No zgin!
Ale tylko pierdalasz mu takie kłody pod nogi, kurwa, i chuj. Wow, a za jakim lagiem mnie to jebło, kurwa.
No zgin!
No! Dawaj! Jest! <laughs> W powietrzu, pa jak leci!
Yes! Jak go uderzyłeś, to powietrze go tak wywaliło, a potem go walnąłem jeszcze i tak zdech powietrze.
Nie! Tak. Ta jeszcze tylko chyba, kurwa, dostał gdzieś tam.
O!
Nie, to śmieszne, jak Goebbelsem tak pizgasz jedynkę, trójkę i tak kurwa gaz <laughs> miota nim jak szatan.
GG. Wyobraź sobie, ile